Witam w prezentacji i montażu trzydziestego dziewiątego numeru Dodge Chargera R T serii Szybcy i Wściekli od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w cienką folię. W tym numerze otrzymujemy prawy resor piórowy, przedni wspornik resoru piórowego, prawe przednie wzmocnienie, dwa tylne wieszaki resoru piórowego, prawy tylny wspornik i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy i zmontowaliśmy prawy tylny resor piórowy. Po montażu części z trzydziestu dziewięciu numerów mamy zmontowane maskę, kierownicę, przednią część z grillem, dwa resory piórowe, tylną oś, wał kardana, wlot powietrza, płytę podłogową z przednim zawieszeniem, dwoma kołami, komorą silnika, silnikiem i jego elementami, układem wydechowym i hamulcowym. Numer trzydziesty dziewiąty. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy, zaproszenie do prenumeraty, szybko i kolorowo. Energiczna żółć, pełna pasji czerwień, hipnotyzujący błękit, galeria pojazdów, które pojawiły się w filmie Szybcy i Wściekli Tokyo Drift, zaskoczyła widzów wyrazistymi kolorami i prawdziwie innowacyjnym stylem. W Szybkich i Wściekłych nie ma miejsca na nudę. Twórcy serii za punkt honoru wzięli sobie, by ciągle z- zadziwiać widzów czymś nowym. W dwóch pierwszych filmach pojawiło się kilka charyzmatycznych postaci i nie mniej wyrazistych aut. Czym zaskoczyć fanów tym razem? Samo przeniesienie akcji do Tokio na całkowicie nowy teren i wprowadzenie nowych aktorów to za mało. Przydałoby się jeszcze kilka, a najlepiej kilkadziesiąt absolutnie wyjątkowych pojazdów. Czerwony znaczy najszybszy. Kilka tygodni przed rozpoczęciem zdjęć do części Szybcy i Wściekli Tokyo Drift w stolicy Japonii odbył się casting, podczas którego wybierano samochody. Ku wielkiemu zaskoczeniu producentów filmu pojawiły się na nim tłumy właścicieli fantastycznie stuningowanych aut, często najnowszej generacji. W rezultacie wybrano dwieście pięćdziesiąt wozów, wiele z nich przewieziono później z Japonii do Stanów, gdzie kręcono większość scen. Jedną z największych gwiazd stworzonego na potrzeby Tokyo Drift parku samochodowego było Mitsubishi Evolution dziewięć, potocznie nazywane Evo, które po-, powierzono głównemu bohaterowi filmu, Stevenowi Bosserowi. Wyraziste linie pojazdu podkreślono dodatkowo czerwonym lakierem i ozdobnymi detalami w kolorach czarnym i białym. Wóz tak się spodobał widzom, że w przyszłości wszystkie najważniejsze auta pojawiające się w serii będą właśnie czerwone. Dodge Charger z serii szóstej czy Lykan Hypersport z części siódmej są tego najlepszym przykładem. Mamy zdjęcie i informację, że Sean Brose spotyka Nele na tokijskim parkingu, gdzie gromadzą się miłośnicy szybkich pojazdów, by pochwalić się swoimi stuningowanymi skarbami.
Mamy zdjęcie i informację, że neony i wielkie reklamy odbijają się w przednich szybach samochodów. Tokio pełne jest świateł i kolorów. Mamy zdjęcie D K za kierownicą swojego potężnego krążownika. Postać ta wprowadza ciemny akcent w pełni barw kadry filmu. Mamy informację o Stefan F. Windon. Mamy zdjęcie efektownego samochodu Twinkiego, który pozwoli Sanowi dostać się do światu wyścigów na ulicach Tokio. Dodge Omni. Mamy zdjęcie i informację, że charakterystyczne dla Dodge'a Omni są licznie chromowane detale, w tym przednia kratka. W porównaniu ze swoim bliźniakiem Plymouthem Horizontem Dodge miał lepsze wyposażenie i prezentował się bardziej elegancko. Mamy zdjęcie i informację, że sportowa wersja Dodge'a Omni zero dwadzieścia cztery weszła na rynek rok po sedanie. Miała czterocylindrowy silnik o pojemności dwa przecinek dwa litra z modelu Dodge Aries. Egzemplarz prezentowany na zdjęciu wyprodukowano w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Mamy pokazane części i ich opis, obszar montażu. Mamy pokazane aktualnie montowane części i instrukcję montażu. Mamy pokazany resor po montażu. Na ostatniej stronie mamy tło i loga. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.